Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy trzeci, trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, trzy sześć dziewięć. Żebym znowu coś nie pomyliła, bo podczas ostatniego nagrania to skróciłam sobie ten rok i zamiast dwadzieścia pięć, dwa tysiące dwadzieścia pięć powiedziałam gdzie dwa tysiące dziewięć. Także to było e, przejęzyczenie. Jakoś tam nie widzę, żeby ktoś to wyłapał. Także wszystko jest ok. Co dzisiaj? Dzisiaj w tym cyrku Polin tam słyszę, że debatują nad e-obywatel, nad cyfrowymi podpisami. Jeszcze, jeszcze po prostu za mało zrobili przekrętów i teraz chcą z-, posunąć się dalej. Nielegalnie wprowadzili nam PESEL-e, nielegalnie wprowadzili N I P-y. Jakiś czas były regony, bo nie wszyscy przy tych regonach zostali. E, ciągle coś wprowadzają, żeby tylko ukryć swoje szwindle, swoją nielegalność na terytorium naturalnego mocarstwa polskiego. Bogactwo, bogactwo. Każdy ma bogactwo, jakie sobie tutaj zamarzy. My nie zostaliśmy y, nauczeni jakby tego, że my mamy tutaj możliwości, możliwości od dziecka, marzeń i, i tego y, starania się, starania się o to, żeby być kimś. Y, oni nam wmawiają, jest dużo tych coachów, wmawiają nam, no a później jak coś nam nie wychodzi, no bo oczywiście pojawia się jakiś tam człowiek, który podcina nam skrzydła, podcina nam skrzydła i tak jak to powiedział słowiański Żyd, y, jeśli pani się nie dostosuje do tego systemu, to będzie pani stale ścigana. Ścigana. Czyli co? Ja, polska kobieta, mam się godzić na to, żeby na terenie mojego państwa ktoś stale popełniał przestępstwa, tak? Bo mam się dostosować. To tacy Słowianie są, to tacy po prostu tutaj ludzie niezależni, ludzie wolni, którzy już pozakładali sobie stowarzyszenia, fundacje, firmy i mówią, że to są Słowianie i oni po prostu Yy, oni się nie układają w systemie. Oni są ludźmi wolnymi, ale, ale mają te swoje spółeczki i te swoje tutaj pozakładane stowarzyszenia. Tak jak ja ciągle powtarzam, wszystkie stowarzyszenia i fundacje na terenie naturalnego mocarstwa polskiego są nielegalne. Rzeczpospolita Polska nie potrzebuje mieć żadnych pozarządowych tutaj placówek i stowarzyszeń, fundacji. To są wszystko szwindle. Ukrywacie się pod tymi tutaj spółeczkami i pod tym wszystkim. Tak samo sekty są zabronione. Prowadzenie jakiejkolwiek sekty na terenie Rzeczpospolitej Polskiej jest zabronione. A wy to tolerujecie. Tak samo fałszowanie, fałszowanie tych ludzi, którzy przystępują do wyborów. Cały czas wam to będę powtarzać. Dlaczego ich policja nie legitymuje? Dajecie przyzwolenie na to, żeby fałszerstwo goniło fałszerstwo. A teraz e-obywatel i to was będą ludzi ścigać, bo wy naiwni pójdziecie z tymi telefonami, będziecie się zgłaszać i to was będą ścigać i będą wam wmawiać, że to jest wszystko zgodnie z prawem. No bo później ubezpieczenia i tam takie sretetete i wszystko, wszystko się kręci, byle tylko zarabiał ktoś na górze tej piramidy, a nie wy. Wy macie po prostu być posłuszni. A mają grono, grono tutaj właśnie ludzi, którzy w powiatach, w urzędach, w, w starostwie, oni im pomagają wymuszać na was to wszystko. I niby wprowadzili RODO, a gmina udostępnia wszystkie wasze dane bankom. To jakie to jest RODO, się pytam. Kto im pozwoli udostępniać moje dane? A sprawa by się nie rypła, gdyby to pani w banku nie powiedziała, my już mamy pani dane. Jak zakładałam, czy likwidowałam konto, już teraz nie pamiętam, zakładałam w Międzychodzie, tak. I pani mi oznajmiła, że ona już dostała z gminy, gmina jej przekazała z Sierakowa moje dane. Wypierają się na każdym kroku, że to nieprawda. To jest prawda. Handlujecie naszymi danymi. I wszystkie samorządy terytorialne to są po prostu firmy, które mają nawet po dwa dunsy. I to oni brali kredyty i pożyczki. I to ci ludzie właśnie z tym elektronicznym podpisem mają obowiązek spłacać te kredyty i pożyczki. Bo oni nie pytali się mieszkańców, czy mogą zaciągnąć takie kredyty.
Także wszelkiej obfitości wszystkim życzę, bogactwa, złota, srebra i tego wszystkiego, żebyście w końcu się rozliczyli z narodem polskim. Bo Lubiatów tutaj pan, pan e, e, Litke, e, pan Sobkowski, e, tutaj Orzeł, e, którzy zmienili sobie imię, najpierw podali imię, później nazwisko, pominęli drugie imię i tak sobie poszli do tych sfałszowanych wyborów i oni sprzedają ropę i gaz z Lubiatowa, bo to jest na ich terenie, więc oni maczają w tym palce i sprzedają bez naszego pozwolenia te złoża, bez pozwolenia mieszkańców. Mnie odsunęli jako sołtysa, bo mówiłam prawdę. Zamknęli złoże w Tucholi, bo zaczął się szum. Mało tego, teraz cały czas powtarzam, handlują polską krwią, pobierają ją, a później sprzedają. Jest, krew jest jako tkanka, a tkanką tutaj ludzką nie można handlować. Znowu coś tam pozmieniali, po, po tego, no bo wiedzą, że za to są po prostu paragrafy. Paragrafy. I jak się sprawa rypnie, to w końcu prokuratura się im dobierze do tyłków. Ale to pewnie nastąpi, nastąpi w jakimś tam czasie, w czasie albo zaczną uciekać. Zaczną uciekać. Im więcej na swoim koncie mają tych szwindli, tym szybciej pewnie zaczną uciekać. Chyba że ich pan, ich pan, który z nimi podpisał te ustawki, umowy, zacznie ścigać. Także wszystkiego dobrego wam życzę. trzy sześć dziewięć, tak jak wczoraj mówiłam, następują zmiany. Nowy porządek świata na terytorium naturalnego mocarstwa Rzeczpospolitej Polskiej będzie postępował. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.